I witam was wszystkich serdecznie, serdecznie w kolejnym odcineczku z Saints Row trójeczki, gdzie mamy dużo rzeczy do kupienia. Lucianos, policja, orzeźwienie. Super, super umiejętności, ale ja oczywiście jako człowiek skupiony na biznesach mm, trzydzieści pięć i to jest to, co chcę słyszeć. I to jest to, co chcę słyszeć. Wszędzie się wszystko podblokowywało. I o to właśnie dzisiaj zadbamy. Będziemy sobie jeździć, robić i następne odcinki spędzimy właśnie na tym, żeby sobie zdobyć kontrolę nad całym właśnie tutaj terenem. Więc zanim przejdziemy do jakichś tam większych misji, ten spróbujemy jak najwięcej tu ogarnąć. To jest bardzo trudne, więc eh, chociaż, chociaż byśmy, myślę, dali radę. My jesteśmy gdzie? Aktualnie cholera wie. A, tutaj. No to polecimy tutaj, no. <laughs> Możemy przy okazji kupić, chociaż dom nie daje nam, daje nam procenty, ale nie daje nam chyba pieniędzy. Tap, nowa misja. Ta, o, joa! Tyle tego jest. Cyberrozwałka, przekręt. Och. Jest tyle do wyboru. Czy ja mogę wziąć sobie pojazd? Lecimy z ląd... Albo czekajcie, czy z lądowiska? Z garażu bierzemy nas po... nasz pojazd.
For most people, sexual fetishes are left in the bedroom or the brothel. However, citizens here
Będziemy się bawić teraz przez najbliższe odcinki bardzo, bardzo dobrze, robiąc dodatkowe misje.
exposed to
Ja bym to kupił, ale z jednej strony chcę pieniądze zostawić na prawdziwe biznesy, które nam jednak dadzą pieniądze do zarobienia.
vehicles during of the city. The carts, pulled by people dressed in leather straps and iron bridles, turned the heads of both the disgusted and the aroused.
No nie? Co jest jakaś nowa akcja?
Not one.
Wygaszanie, wypalanie szlaku? Co to jest za akcja?
Oh shit! Oh fuck! Oh, oh no! Oh, it's hot!
Ja pierdzielę, o co chodzi?
Oh, oh god! Ah! Oh, oh no! Oh, it's hot!
Aha, czy ja mogę wszystko?
Oh shit! Oh fuck! Oh, oh no!
Czyli w ten sposób. I to jest koniec misji. Ty popierdzielone wypalanie szlaku jest. Czyli mamy nowe misje z wypalaniem szlaku. Ty fajne są, fajne. Popierdziele, popierdzielone po prostu. To jest kolejne. Wysoka trudność, bo tam była prosta pewnie, co? Niska. No dobra, to te trudniejsze ciekawe jak działają. Następna nowa misja. Dostępnych jest dużo misji, ale nie mam czasu. Człowieku, przesuń się. Nie mogę przejechać przez niego. Czy, Jezu, myślę, że tureta ma na górze, że będę, będę mógł strzelać. A wypalanie szlaku na wysokim poziomie. Zobaczymy, jak one działa. Dobra, let's go, let's go, let's go. No, dwanaście, trzydzieści sekund. Bardzo trudne, dobra, już wiem, o co chodzi. Fiksuje się cały czas ekran.
A saint lose a fight. Not bloody likely.
W ten sposób to działa, dobra.
Try that face to face.
Popierdzielony tryb. Przejeżdżanie ludzi było misją, nie? Spowalony tryb.
Oh, oh, God!
Nothing to it.
Chore gówienko.
With Halloween quickly approaching,
Oh, shit! Oh, fuck! Oh, oh no!
No nie.
Oh, it's hot!
Znalezione skróty. To, to skróty jeszcze są jakieś...
for the twelve to thirty-one set.
Dobra, skończyłem to. To nawet na trudnym poziomie jest ciekawe. Operacja gangu, tak? My nie mamy super broni do tego, ale wlatujemy. Czekajcie. Aha. Nikogo nie ma. No nie, mniejsza o to, mniejsza o to. Tak, byśmy musieli pokupować biznesy. Póki mamy. Nie mogę tu kurde sobie pojazdać.
Sure thing, dog.
Dawaj mi to. Moje ulubione autko. Daj mi wejść do mojego auta. Mamy już dużo pieniędzy, czterdzieści trzy tysiące, musimy je szybko wydać. Zrobić ten dochód. Taki wiecie, pasywny, żeby się tutaj zwiększał, bo my nie zrobiliśmy tego. Póki mam te pieniądze, to trzeba wydać je. Wtedy będziemy zadowoleni. Na koniec, do końca gry będziemy mieli spokój z pieniędzmi. A ja tylko o to proszę, nie?
I'll report your plate number to the police. Oh, is that camel toe?
Dobra, dobra, sklepiki, lecimy, wszystkie kupujemy. Nie ma sklepu, którego nie kupię.
Wish I had her clothes.
Czekajcie, ciekawi mnie, czy jeszcze się pożary pojawiły tutaj. Jakieś? Nie pojawiły się. W sensie w tamtych terenach, w których już byliśmy. A kurde, mamy kosę i nie możemy. A chciałem sobie ulepszyć ten sklep. Tu jest coś droższego? Nie, za tysiaka. No dobra, lecimy, nie?
Good to be back in action.
I will put my foot in your ass.
Kurde, ale wielki gówniak. Nie do przejechania. Lecimy ostro. Gangsterskie porachunki. Wobec ciebie i mam spawrunki, sprawunki. Ale mi dzisiaj język się plącze. Nawalam flow, jestem niczym pnącze. Nie no wiem, to jest naprawdę straszne, ale staram się. Naprawdę staram się. Smarowanie i grzebanie. Super firma. Sam bym ją tak nazwał, raczej swoją.
Holy shit! I've had enough.
Dobra.
Sorry, mate.
Got that.
Jak ty, kurde, cały samochód przeruszyłeś?
Wypierdzieliłem w Killbane'a ludzi i nic się nie stało. Spoko. Może, może tak być.
You asshole.
Kiedy musisz odkupywać sklepy świętych, bo już nie jest twoje.
I don't feel
Planetę świętych. Mnie procenty nie obchodzą aktualnie. Patrzcie, tu będzie coś... No właśnie, tu będzie coś, co będzie zarąbiste. O, posiadłość. Tomasz, mam jechać naokoło? Dobra.
Everything is depressing.
Jedziemy, nie? Nie ma co. Musimy wydawać nasze pieniążki. Mam dwadzieścia siedem tysięcy jeszcze. Ja porobię te misje, tylko mówię. Bez pieniążków trochę słabo. Czy na razie robienie szlaku jest najbardziej popierdzielone? Najtrudniejsze dla mnie jest oczywiście wymuszenie tego. Wymuszenie pieniążków. Ale ścigam je. Uparci są, nie? Tak, na kilka misji na przykład tam ze strzelaniem, z klientem, to chyba wolałbym na gięki, wolałbym się uzbroić po prostu, dlatego robię teraz te prostsze. Po prostu, żeby wiecie, z pełnym takim, wiecie, potencjałem tam wlecieć, a nie, kurde, ledwo strzelając. Upa, no. Tu mam mechanikę jeszcze, zaraz wyjdzie, że ja kupię wszystko po drodze, a nie kupię tego, co mam kupić. Lizanko, świetne. Mogę przerobić auto? Nie. Dobra, lecimy dalej. Do tej posiadłości za osiem tysięcy dolców. Jeszcze mamy tu wypalanie zaraz. Kurde. Wypalanie jest proste i przyjemne. Ten wysoki poziom jest po prostu dłuższy. To jest ta trudność cała, nie? Policjant widzicie, jak tanki jest, nie? Mm, dobra, ja wlecę w tą misję od razu tutaj.
You could have killed me.
Te wypalanie zrobimy od razu. Dawajcie. Ciekawe, czy to jest trudne. Gdzie? No, to jest średnie.
That's what happens when you fight a saint.
Coś mi się tam w koło wkręciło. Boże, najwięcej ludzi chyba tak zgarniam. Pierdzielona premia. Tu aż mnie odbiło. Nie, no to jest najbardziej zwariowany tryb. Ciężko to przegrać, powiem wam tyle, nie?
Poor bugger never had a shot.
Jeszcze to wyzwanie za przejeżdżanie ludzi, nie? Świetna kompozycja. To będzie piękny bonus, nie? Mam jeszcze dwie minuty czasu, nie? Ale jak misję sobie nabijamy? Czy misję?
I always come out on top.
Wow! Ja się bałem dotknąć czegokolwiek, gdzie w tej misji o to właśnie chodzi. Taka tyle minut. Tyle, kurde, minut więcej miałem. Świetna misja, świetna misja. Dobra, co to jest? dziesięć tysięcy, mamy tyle, oczywiście, że mamy.
I'll run with you.
Dawaj coś z Saints Row'a, nie? Jakieś nasze, kurde, pojazdy. Nie o to mi chodziło. Nie, ale dobra, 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 możesz mi zostawić. No, chyba sobie jaja robisz. Crusader, nie przeczytałem w ogóle, co biorę, nie? Po prostu widziałem, że jest Saints. I tyle, tyle mi starczyło.
Da, z tą prędkością na pewno szybko tam dojedziemy. Gdzie to jest? No nie, no nie, no. Szybciej tym dojadę niż tym czołgiem. Dobra, zaraz będziemy musieli sobie wezwać pojazd. Jak... O Jezuniu. Widzę, gangi tam są. Rozpierdzielimy wszystkie gangi na spokojnie. Czyli mamy tutaj trzy różne rodzaje, czyli mamy trzech typów, czyli prawdopodobnie mamy trzy różne organizacje, że możemy rozpracowywać po kolei sobie. Kurde, spoko. Uuu, jakieś serduszko. Czekaj, coś będzie z Alfonsami? Eskorta, no na stówę będzie z, na stówę. Czekajcie, nie, nie możemy ten. To jest fun.
I can give you some real sexy pics.
Zombies really scare me.
Dzięki. Znaleziono zdjęcia. E, mamy tu pieniądze? O kurde. Ja bym chciał sobie przyzwać samochód. Nie mogę. Super. Nie lubią mnie.
No hurry, love.
What is wrong with them?
O, to jest tutaj, tak?
Try to hit me.
Bardzo drogie. Aż dziesięć tysięcy. No ale mamy tysiąc tyle dochodu pasywnego, nie? E, dobra, lecimy dalej kupować w sielankę. Chyba że teraz mogę przyzwać. Jest.
Sure thing, dog.
Enforcer, nie, nie, nie. One są stra- Se- sexy kitten, dalej. Zadziw mnie. Seksowny kociak. Hadouken. Czy tu coś... O kurde. To jest turet na górze. O pierdziele, panie i panowie. Powalony pojazd. Jaki szybki. Jeżeli chodzi o prędkość, to chyba na razie przewyższa wszystkie pojazdy i skrętność w ogóle. Jest naprawdę wygodne, jeżeli chodzi o prowadzenie.
I can't believe the Saints are stealing.
Ta beczka jest zdjęcia, ale chyba mi nie zrobi. Chyba mi nie zrobi zdjęcia. Ile mamy już przychód? osiemnaście to jest naprawdę dużo, no nie powiecie, że nie. Mienie. Dobra, nas na pewno stać na to.
Could sure use a makeover.
You're gonna kill somebody driving like that, you know.
Ja mam tureta na górze. Na pewno kogoś zabiję. Babka tam mi komplejnuje. Dobra. O! Za szybkie, kurde, gówno. Jakie to jest potężne. Zobaczcie. Wuu. Skrętne, potężne, szybkie. Pewnie to tysiak kosztuje. Na stówę z tysiaka, nie? No, z tysiaka. No kurde, dom schadzek harana. Coś się dzieje świętym? Gdzie to jest? Jak to mi się, jak im się pomaga? Nie wiem. Coś się dzieje świętym. Cholera wie gdzie. Nic mi tu nie pokazuje. Mogę pomagać, ale nie muszę. Dwa razy nie musisz mi mówić. Dobra. Biznesy sobie pokupujemy, no bo co? Dzisiaj taki kurde biznesowy odcinek. A czekajcie chwilę, małe cięcie zrobię. Jestem już w... Move, motherfucker! No już jestem, jestem. Może mogę się ruszać. Aaaa! Wziąłem sprawdzić po prostu coś. Przy okazji jeszcze dziesięć minut minęło, bo żebym tam coś sobie poklikał. Ja tak mam, ja mam takie bardzo... O, niezrównoważenie, jeżeli chodzi o to, co robię. Skończę coś robić, patrzę, ej, mój ogonek! Mój ogonek mi odpadł. Na auto zaraz eksploduje. On mnie tak dymi, czy co? Mój ogonek mi się popsuł.
Still got it.
Bez sensu.
You sign your mugshot?
Dobra, <laughs> nie ma policji. Nie ma zabawy. Policja ma świetne samochody w tej grze, nie? Naprawdę. Tak odpierdzielony. Za tysiąc mamy coś droższego? <laughs> Dwa tysiące. To nie jest droższe. Co? Kupimy dalej, nie? Mówię, ja chcę pokupować wszystko, co mogę, żeby potem mieć spokój i pieniędzy nie musieć wydawać. A wiecie, zawsze fajnie mieć już tych biznesów, mieć ten dochód i zaraz będzie można robić misję, ulepszać się. O mój Boże. Chociaż też tam wybrałem to dziesięć procent pieniądze, żeby szybko zdobyć te pieniądze, żebyście nie czekali, a szacun trochę odpuściłem. Przecież szacun też zdobędziemy, nie? To dziesięć procent to nie jest aż tyle, nie? A pieniądze zawsze się przydadzą. Na nasze wypierdzielanie pieniędzy na nic.
No i pięknie, widzę w kolejnym akcję gangu. Ale ja na razie nie chcę się w nie jakieś ładować. Mówię, dopóki nie poulepszam się, bo wiecie, mamy te wszystkie zdolności, ale już bym chciał na pewno ulepszyć z obrażeń. Obrażenia od kul zmniej, mniejsze o dziesięć, ale ja bym chciał... Ja bym chciał robić większe obrażenia. Obrażenia. Zdrowie. No, walka. O, właśnie. Amunicja, więcej amunicji specjalnej. Super. Ale mi chodzi o damage. Szybkie przeładowanie. O, to jest świetne, ale nie stać nas na to. No właśnie, to są te wszystkie ulepszenia, na które nas na razie nie stać. Ale myślę, że z czasem poogarniamy. Poogarniamy wszystko. Zostało mi dzisiaj granie w Saints Row, jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt. Mogę grać w Valheima jeszcze, bardzo mam ochotę w niego grać. Nie streamuję go, nie nagrywam, jest to taka moja off-seria, taka off-seria, nawet nie seria, po prostu gameplay ze znajomym. Ale po prostu, no YouTube to YouTube, nie? Cele do zabicia, wiem, że są te cele. Uuu, jest ich więcej teraz. Pojawiły się. No to niektóre są zepsute, bo nie mogę ich wytropić. Ale dobra, po, poogarniamy spokojnie. Czekajcie, co tam było napisane? A, żeby... Mm-hmm. No tak, szacun szacunem, nie? O, tam jest chyba szybszy samochód. O, to jest autko. Piękny silnik ma. Pamiętam, jak weszłem pierwszy raz do gry i miałem takie, kurde, czy tutaj silniki mi nie działają. Znaczy dźwięki. Dobrze. On jest tak szybki jak ten Nyan Cat. Naprawdę. Albo może wolniejszy, ale jakbyśmy go trochę, wiecie, podrasowali. Ba, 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 bam. Mamy jeszcze pieniądze? Nie mamy już pieniędzy. No dobra, czyli możemy zrobić chyba jeszcze... O, oj, oj. Tylko chciałbym sobie ten samochód wpakować do środka, żeby na się zapisać, bo torch, torch, pochodnia, ta? Nie mogę go bardziej ulepszyć, ale dobra, trochę, trochę mu dałem speeda. Chociaż i tak jest bardzo szybki.
That's what happens when you fight a saint.
O, popierdzielone. Tu gdzieś jest ten kościół, na którym mogłem wytropić babeczkę.
A i pamiętajcie, limuzynę trzeba znaleźć. Jak zobaczymy gdziekolwiek limuzynę, trzeba ją zabrać. Jakbym się zderzył z nimi na pełnej prędkości, pewnie bym poleciał przez szybę. Dobra, zrobimy sobie jeszcze tą misyjkę i co? I będziemy kończyć powoli, nie? Ale tutaj, tutaj... Co?
What's the plan exactly?
I power level your cycle to be able to blow past any security blocks the Decker users put up.
Aha.
Which means I get to
To czekajcie.
smash into stuff?
Pretty much, yeah.
Oh, <laughs> I can handle that.
Mam fireballa omijać, a ja żem kurde wleciał w niego.
You ever driven a motorcycle before?
Of course.
Hmm, you couldn't tell.
Huh, yeah. Fucking charming as usual.
Dobra, doliczam sobie sekundy. To ja myślę, że w ogóle to jest wyścig ten, ten, ten co mieliśmy, a to jest jeszcze jakiś nowy.
How long do I keep this up?
Until you hit the end. That'll hit the most users. See? Not so bad.
Kurde, śmieszne. Czyli nowe rzeczy mam odblokowane. Wypalanie szlaku, ale jakieś kurde... Wypalanie... Wypalania szlaku. Czyli są nowe wypalanie szlaku, ale innego typu. No dobra, pewnie się pojawiły gdzieś tutaj, no właśnie. Popierdzielone to. No nic, ale to już... Czekaj, kurde, tak jeszcze nam zostało trochę czasu, nie? Pieniędzy nie ma. Ale no dobra, może dobra. Zakończmy odcinek, na spokojnie sobie zrobimy. Do zobaczenia do kolejnych odcineczków. Będziemy dalej lecieć, dalej się bawić. Ja tu wiesz, nie, że nie chcę, nie, że chcę narobić więcej odcinków po prostu. Mam takie coś, że teraz się przygotowuję do tego wejścia tych, wiecie, wielkiej armii serii naraz, że prowadzić po trzy serie, po sześć serii naraz, więc to jest na spokojnie. Będą krótsze może odcinki, nie zawsze będą takie super długie, więc chcę to jakoś wyrównać. Zobaczymy. Do zobaczenia. Cześć!